Dziś pokażemy, jak szybko i sprawnie zamontować ogrodzenie. Płot z paneli ogrodzeniowych z wykorzystaniem produktów z tworzywa sztucznego firmy Tulplast. Między innymi mocowania podmurówki oraz obejm pośrednich. Dzięki naszym rozwiązaniom montaż jest szybki, trwały i bezobsługowy przez wiele lat. Do montażu podmurówki będziesz potrzebował wkrętarki oraz wkrętów samowiercących do metalu. Rozpoczynamy od montażu mocowania podmurówki z tworzywa sztucznego. Ten produkt to innowacyjne rozwiązanie, które zapewnia wysoką trwałość oraz łatwość instalacji. W przeciwieństwie do tradycyjnych metalowych mocowań jest odporny na korozję i nie wymaga konserwacji. Aby zapewnić stabilność konstrukcji, na początek osadzamy słupki w betonie, zgodnie z zaleceniami producenta. My zrobiliśmy to już wcześniej. Następnie montujemy mocowanie podmurówki na odpowiedniej wysokości za pomocą trzech wkrętów. Dzięki idealnemu dopasowaniu do słupków proces przebiega bezproblemowo. Konstrukcja pozwala na szybkie wypoziomowanie i stabilne osadzenie płyty betonowej. Podmurówka jest teraz solidnie zamocowana. Przechodzimy do montażu paneli ogrodzeniowych za pomocą obejm pośrednich z tworzywa sztucznego Tulplast. Do mocowania obejm przygotuj wkrętarkę oraz wkręty metalowe do tworzywa o wymiarach 6,1 x 30 Torx 25. To rozwiązanie zapewnia stabilność ogrodzenia, a do tego jest estetyczne, bezpieczne w użytkowaniu i bardzo szybkie w montażu, co za chwilę Wam pokażemy. Zaczynamy od zamontowania na słupku początkowym uchwytu uniwersalnego z tworzywa sztucznego, na którym umieszczamy panel ogrodzeniowy. Na pozostałych słupkach umieszczamy uchwyt centrujący, który umożliwia precyzyjne ustawienie paneli ogrodzeniowych bez pomocy drugiej osoby. Uchwyt stabilizuje panele, ułatwiając ich montaż oraz utrzymanie w trakcie instalacji. Obejma pośrednia z tworzywa sztucznego zapewnia takie same odstępy między słupkami jak w przypadku obejm metalowych. Jednak dzięki wytrzymałemu poliamidowi PA, z którego jest wykonana, unikasz problemów z korozją. Łączy on wytrzymałość z odpornością na warunki atmosferyczne, zapewniając długowieczność produktu. Panel ogrodzeniowy montujemy pomiędzy słupkami, umieszczając obejmy w odpowiednich miejscach. Dla ogrodzeń o wysokości do 1 metra obejmy umieszczamy w górnej i dolnej części słupka, a dla wyższych paneli także na środku. Obejmy skręcamy za pomocą wkrętarki z końcówką Torx 25. Dzięki odpowiedniemu momentowi obrotowemu uzyskujemy mocne i trwałe połączenie.
Obejmy z tworzywa sztucznego nie tylko zapewniają stabilność, ale również tłumią drgania, co redukuje hałas powodowany wiatrem czy uderzeniami. Dodatkowo zaślepki nakładane na wkręty chronią je, co jeszcze bardziej zwiększa ich odporność na korozję oraz podkreśla estetykę obejmy i jej minimalistyczny design. Dzięki wyjątkowej odporności na warunki atmosferyczne oraz niepowstawaniu ognisk korozji nie musisz martwić się o konserwację, jak i konstrukcję. Jest stabilna. Ogrodzenie z zamontowanymi obejmami i podmurówką Tulplast to połączenie nowoczesnego designu, trwałości i łatwości montażu. Dzięki naszym rozwiązaniom możesz cieszyć się estetycznym i bezawaryjnym ogrodzeniem przez długie lata. Postaw na sprawdzone rozwiązania Tulplast. Idealne do nowoczesnych ogrodzeń.